Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dziś opowiemy sobie o sworzniach do TLS-a, także zaczynamy. Mamy tutaj sworznie do najpopularniejszych modeli ciągników John Deere. Zaczniemy sobie od tych dwóch sworzni. Do mocowania drążka osi TLS właśnie tam występują te sworznie i teraz mamy dwie opcje. Albo występują dwa takie sworznie, które są tylko, tak jak widać tutaj, nacięte i blokowane na podkładkę, lub występuje właśnie ten sworzeń i dodatkowo mamy tutaj krótszy, przefrezowany w środku. Cały on jest po całości przefrezowany. I na to musicie zwrócić uwagę, gdy chcecie właśnie wymienić sobie te sworznie, że mogą występować dwa różne lub dwa te nacięte. Oczywiście te nacięte również występują do mocowania siłownika od TLS i tak jak już mówiliśmy w poprzednim filmie, gdzie nagrywaliśmy sobie o całym drążku zawieszenia plus o łożyskach, no to warto wtedy, gdy wymieniacie taki zestaw, wymienić również te sworznie na siłownikach, oczywiście też na tym drążku zawieszenia osi. I tutaj mamy kolejną kwestię, co zrobić, gdy w mocowaniu mamy wyrobione, także te sworznie wkładamy i mamy dosyć duży luz, no to właśnie wtedy z pomocą przychodzi nam właśnie oto ten kołek naprawczy. Jego się wkłada zamiast tego sworznia lub tego sworznia. Możecie zastosować taki właśnie tutaj kołek naprawczy. Wielu osobom już uratował sytuację w maszynie. Naprawdę bardzo fajna rzecz. Nie trzeba wtedy tam tulejować tych otworów i tak dalej, robić sobie kosztów. Możecie zamontować takie coś. Wkręcacie go tutaj z przodu śrubą. Oczywiście już go wtedy nie zabezpieczacie żadną podkładką i tak dalej, tylko wkręcacie to i on cały nam się zaciska i sztywno nam siedzi w całym mocowaniu. I to jest właśnie bardzo fajna sprawa, że nie trzeba wydawać kupę pieniędzy na toczenie tych otworów na nowo, żeby nam pasowały pod te oryginalne sworznie. Możemy zastosować na szybko. Każdy w swoim przydomowym garażu jest w stanie to zamontować bez ingerencji jakichś tam warsztatów, które nam przyjeżdżają na miejsce, nie zawsze chcą. Możecie właśnie zamontować taki kołek naprawczy. No i jeśli chodzi tutaj, bo dużo osób też pytało, jak jest duży, duży ciągnik już, to tak jak tutaj za mną ta RK, ona na siłownikach również ma sworznie i ten sworzeń jest już tutaj, widzicie, większy. No i postanowiliśmy wyjść do przodu i zrobić właśnie taki naprawczy kołek właśnie do tych siłowników. Tam seria 7000, te duże 7020, 7030, te duże modele właśnie takie mają na siłownikach, więc postanowiliśmy wprowadzić do naszej oferty również taki kołek naprawczy do tych siłowników. Rzadko kiedy się to zdarza, że na siłowniku jest tam wyrobione, w tym mocowaniu, ale jednak paru klientów pytało, więc postanowiliśmy wprowadzić to do naszej oferty i takie również sworznie znajdziecie u nas. Oczywiście, jeśli wszystko jest ok w takim siłowniku, to u nas również znajdziecie w zamienniku te sworznie. On podobnie wygląda do tego, tylko oczywiście no, średnicą jest większy, ale również ma tutaj nacięcie i on jest blokowany wtedy na podkładkę w tym właśnie siłowniku. No i oczywiście również do tych siłowników większych znajdą się u nas łożyska. U nas przeważnie na półce leży łożysko marki INA. Także myślę, że wszystkim znana firma. My na naszym serwisie od wielu lat je stosujemy, nasi klienci również, którzy kupują u nas części. Nie było żadnych reklamacji. To jest w pełni dobry produkt, który możemy Wam polecić. Oczywiście przedstawione tutaj produkty są to zamienniki wysokiej jakości, przetestowane przez nas i przez naszych klientów. Oczywiście te dwa sworznie, które tutaj mamy w nominalnym wymiarze w zamienniku, jest to hiszpański produkt, a jeśli chodzi o te sworznie naprawcze, no to jest to w pełni nasza produkcja i jest stuprocentowo przetestowana. Oczywiście, jeśli ktoś zapyta, to spokojnie kilka razy można takiego sworznia użyć, można go rozkręcić, jak najbardziej wymienić łożyska i skręcić go z powrotem. Można to zrobić spokojnie do 4 użyć. I myślę, że w tym odcinku to już wszystko. Ja zapraszam Was na kolejne filmy. Cześć!